Cześć, dzisiaj wam pokażę moją kuszę wykonaną z kawałka drewna po stoliku i włók, y, trzech w, pasków z włókna, prętów z włókna szklanego po latawcu. Możemy takie kupić w Decathlonie za dziewięć złotych, takie długie. Pociski są to patyczki od szaszłyków i zwykła lotka jakaś tania, tak. Z kartonu, skropa akurat to jest. Gdzie będę tu strzelał w nakaslik? Tak, powinno się chyba leczyć.
Nie mam niestety jeszcze
Spustu, więc wszystko muszę łapać ręką. To jest nasz ten pocisk. Tu będzie umiejscowiony spust, będzie tak jeździł. Więc tu muszę niestety ręką to przytrzymać, więc nie będzie widoczne też na kamerze. O. Tutaj nie wiem, o tyle mogę pokazać, albo... Okej, spadło, ale... Hmm, trajektoria jest bardzo prosta, widzimy tutaj wbiło się idealnie prosto strzała. Pokażę tak. Mm, Okej, teraz to nawet mocno utknęło. O, jest, wyszło. Grot jest z drewna, ale nie niszczy się, jak tu widzicie. O. Jeszcze do tego często strzelam, fajnie to jest, to może pokażę jakoś.
Widać tutaj kawałek.
Będę strzelał. Tak wiem, że to nie ma przepisów B H P, bo strzelam w domu, ale... Już strzeliłem. Proszę zobaczyć. Do tego pocisk wbija się o na tyle. Jest to dość, no, twarde, ale i tak fajnie działa ta kusza. Mała jest. Chciałem taką zawsze zrobić, żeby była na takie pociski. Dobrze, to byłoby.